Dzisiaj będzie, będę wam pokazywał moje brainroty. Otóż nawet słabe, no niestety tutaj słabe, tutaj ma to git, tutaj to ten, tutaj zrobiliśmy dzisiaj otóż tego, tutaj no nawet git, git, tutaj też mamy git. Otóż na górze, co mam? Na górze. Otóż to i to. Mm, Potrzebuję tin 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 tu na do rebirfa, ale pewnie go zdobędę. Ale muszę sobie gdzieś przechować te brainroty. O kolegów bardziej to ja nie wierzę. Więc nie wiem, czy mam na jakieś konto wejść. Nowe, nie wiem. No, niestety nie wiem. Otóż czekamy na Transturbo Turbo cztery tysiące. Otóż mamy dwie girafy, dwa Ternostruzo. Tam na górze mamy. Jeszcze jednego. Oby nam się dropnął Rainbow. Jakąś mutacją z tym. Bo ja tutaj mam mutację. Mam Diamonda. Diamond też będzie git. A Rainbow by było lepsze. I no tych nie mam, ale jeszcze mam Brazylianę na tamtych. Na Brazyliany, o, tutaj to ja mam. Jeszcze może będziemy robić lekarkę w kur kombinacjony. Ale mamy na drugim koncie mamy tego kerker kurków. No niestety małego mamy rebirfa otóż. Ale za niedługo będą większe rebirfy i takie tam. Nie mogę się doczekać, jak zrobię tego, no. No w ogóle co jest w tym? Antonio. No nie chce mi się robić. Wtorek będziemy robić opening naszych lucky bloków. Tutaj będzie za niedługo, ale na innym, nie, na tym koncie, bo niestety nie. No na innym koncie, ale będziemy robić, po prostu będę nagrywał z tego, co no, będę nagrywał to. To po prostu to jest baza. Otwieramy, wow, o właśnie. Czekajcie. Nie chcę mi się tędy wchodzić. Tego właśnie dropnęliśmy z, z tego. Lucky bloka. O, z czego by innego, bo się nie da.
No i no po prostu fajnie jest. Mam dobry brainrot. Czasem będziemy z kimś tam nagrywać, czasem z nikim, no czasem z niektórymi. Ale jak pod tym filmikiem będzie dwieście pięćdziesiąt like, sprzedaję, sprzedaję go za dwieście pięćdziesiąt like. I będzie dużo, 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 zobaczymy. To może, to może sprzedam go. Ja nie sprzedam go, nigdy nie sprzedam, bo mam dobrą informację. No, dobra. Ja tu mamy jakiś, no to za dwieście pięćdziesiąt lajków sprzedajemy to. I nie będzie o tego, będzie tak. Będzie o tak. I nie będzie tak. Jest sprzedane. O tak. Sprzedane, ale tego nie zrobię na razie. No to już o indeks wam pokażę, fajny. No za bardzo rzeczy nie mam. Tutaj, co to jest? Nie wiem. Tutaj nie można bardzo jakiś. Brikus, zikus. Wchodzimy do indeksu. Już nie mam. O, Tung Tunga właśnie w stanie, też szkoda. Szkoda. Ja nie miałem jeszcze T T C Sahur. No patrzcie. Tutaj no mitycznych to mam nawet dużo. Dużo. Ale God Brainrotów patrz ile. Wiem. Nie, nie miałem chyba ekspresony. Miałem ekspresony. Jak nie? Czekaj, czy to była ekspresona? Nie. Los Arceli też miałem. Kolega mi dał. Beluga, beluga. O, i tutaj secret. Tutaj cała linijkę mam. Tutaj prawie. Tutaj prawie. Tutaj też prawie. Tutaj dwa tylko, tutaj jedno i dalej. O, hotspota miałem z kombinacją, ale kolega mi dawał tego. Następnym razem będziemy robić odcinek z openingu i też z mojego rebirfa. No, czy mi niepotrzebne? To na pewno mi do rebirfa później będzie potrzebne. Jedno to do tego. To nie wiem, to bym sprzedał nawet. Albo oddał koledze, oddam koledze. To, to też chyba, nie, to co to mi ładne dla mnie jest to. I Galaxy jest, a już Galaxy nie ma.
Tego, tego może komuś oddam koledze jakiemuś. To może to na pewno dam, oddam koledze. Co to na dół? To oddam koledze. A jak nie będzie chciał, to sprzedam. To dam koledze chyba. To dam koledze na pewno. Czekajcie, tam sobie bazę, bo to... A, to dam koledze, czyli raz, trzy brainroty. No. Mi niepotrzebne za bardzo i będę miał raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Ale z tych czterech brainrotów będziemy robić jeden, więc jedenaście. Więc musimy zrobić na nowym koncie pewnie będzie. Musimy zrobić jednego rebirfa tylko. To już sobie przygotuję tutaj, jak będziemy grać. Poczekamy na jakiegoś brainrota dobrego. No nie dobrego, takiego, żeby był rebirth. O, Gangster Footera. Dobra, ja tutaj już zagram normalnie.
Gangster Footera.
O, Bricos Zigos, ale to jest złoty. Zwykły. Jeszcze tutaj Trippi Troppi. O, kolejny. Ale Trippi Troppi chyba nie ma. Czy będzie? Czy nie będzie, bo ja nie wiem. O, Bribri Patapim.
Brr Brr Patapim.
Bricos Zigos kolejny. Boneka Ambalabu. Czekajcie, ja sobie zmienię, bo mi się nie chce to. Baby going. Ty to napiszcie w komentarzu, czy chcecie jakieś brainroty. Jak napiszecie, to będziecie mieć, dam wam darmowego brainrota.
Trippi Troppi.
Za darmo. Jakiegoś. Może z tych. Może z tych, co chcę do kolegom dać.
Nie wiadomo. Więc zostawiaj, zostawiajcie sub, no, żeby dostać. Musicie napisać po prostu swój nick w komentarzu. O.
Boneca Ambalabu.
No i to przyjdzie, to już kończymy odcinek, niestety. Ale w następnym odcineczku, czy shortsie, bo ja nie wiem, co będzie. Albo nie, poczekajmy na Picus, Dicus, Bombicus. Tego. O. O, baza. I dam może wam jakiś brainrot. No ja bym kończył, ale się... Dobra. Ja kończę. Widzimy się w następnym odcineczku. No.